Moi drodzy, nie myślcie, że ja jestem taki próżny i wszystkie te pochwały uznam za słuszne. Aż tak próżny to nie jestem. Jak również zasługi za wszystkie realne. Raczej wyciągam wniosek, że potrzeba jeszcze wielu lat, aby to, co zostało powiedziane przez wielce zacne i szlachetne gremia, zrealizować. Zastanawiam się więc, czy wobec tego nie poprosić księdza biskupa o odwołanie decyzji, przedłużenie proboszczowskiej misji, abym to wszystko mógł zrealizować. Księdza dziekana obecnego tutaj proszę jednak, żeby tych słów nie przekazywał na razie księdzu biskupowi. 30 lat temu wybrałem święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny na dzień ingresu do parafii Świętego Mateusza w Pułtusku. Kilkanaście dni wcześniej podpisałem protokół zdawczo-odbiorczy, którym przyjąłem odpowiedzialność za sprawy duszpasterskie i materialne, czyli prawomocnie zostałem proboszczem. Miałem wówczas małą świadomość czekających mnie wyzwań. Gdy obejrzałem bazylikę, kościół szkolny, kaplicę Świętej Magdaleny, cmentarz, dzwonnicę, gdy z lękiem chodziłem po spróchniałych podłogach plebanii, a może to ksiądz Czarek, kanonik potwierdzić, zacząłem się obawiać, czy ja to wszystko udźwignę, czy temu podołam. Po ludzku bałem się, że te zadania mnie przerastają. W jedną z ciężkich, bezsennych nocy sierpniowych wierzę, że Duch Święty zalał mój umysł myślami. Popatrz, niektórzy twoi koledzy podejmują pracę na misjach. Nie wiedzą, czy będą mieli co jeść, czy będą mieli miejsce do spania. Na drogach, w lasach, w rzekach, wszędzie niebezpieczeństwo utraty życia. Zarazki malarii na każdym kroku. Nie mają świątyń, a ludzie wyciągają do nich ręce nie po to, by dać, ale żeby coś od misjonarza jeszcze otrzymać. A jednak ci kapłani, twoi koledzy, nie załamują się.
Nie wycofują się w połowie drogi. A ty się boisz? Co z ciebie za mężczyzna? Jaki z ciebie kapłan? Zaufaj. Zaufaj. Nie bądź mazgajem, tylko bierz się do roboty. Powołując cię do grona najbliższych współpracowników do kapłaństwa, nie obiecałem ci ani luksusów, ani łatwego życia. Moi drodzy, domyślacie się, dlaczego świadomie wybrałem pierwszy dzień mojej oficjalnej pracy w Pułtusku, 15 sierpnia, święto Matki Bożej. Przecież komuś musiałem zawierzyć. W następne dni po mszy świętej, wychodząc z kościoła przed bramą, zatrzymał się samochód. Kierowca otwiera drzwi, pozdrawia mnie, przedstawia się, że jest producentem kostki brukowej. Mówi, te płyty cementowe przed bazyliką są takie ohydne. Ofiarowałbym trochę kostki i ułożył, ale nie chcę się narzucać. Chciałem tylko zapytać, czy ksiądz by zechciał ode mnie przyjąć ten dar. Zechciałem. I tak to się, moi drodzy, zaczęło i trwało przez 30 lat. Jakże łatwiej było mi żyć, gdy wspierali mnie wszyscy. Samorządowcy, przedsiębiorcy, wszystkie instytucje i parafianie. Na kapitalny remont plebanii nie wziąłem z parafialnej kasy nawet złotówki. Przedsiębiorcy pułtuscy i moi przyjaciele spoza Pułtuska sfinansowali wszystkie prace związane z jej kapitalnym remontem. Dzisiaj chciałbym wypowiedzieć słowo dziękuję. Dziękuję swoim świętej pamięci rodzicom, siostrze i szwagrowi, siostrzenicy i jej mężowi, siostrzeńcowi i jego żonie i ich dzieciom za miłość i wsparcie. Panu premierowi za zaszczycenie mnie dzisiaj swoją obecnością i wsparcie, i współpracę. Księżom z dekanatu za tworzenie życia duszpasterskiego w naszym dekanacie, za piękny klimat, serdeczność, przyjaźń. Dziękuję księżom wikariuszom, którzy byli i są wspaniałymi ludźmi, pełni inicjatyw i wyrozumiałości dla starego proboszcza. Niekiedy są lepsi dla mnie niż synowie dla ojców.
Dziękuję siostrom pasjonistkom i siostrom służkom. Dziękuję wszystkim moim wspaniałym katechetom. Dziękuję Radzie Parafialnej. Nie ma lepszej rady w Polsce. Może prezydencka, ale wątpię. Dziękuję Wam za pomoc w organizacji wielu pomysłów, moich jubileuszy i za to, co się dzieje i będzie dziać dzisiaj. Niezwykle pogodnej i troskliwej pani gospodyni, która ponad 30 lat ze mną pracuje. Cenią ją i lubią wszyscy księża wikariusze. Panu organiście, którego podziwiam i cieszę się, że dane mi było przez 30 lat pracować z tak pięknie ukształtowanym religijnie człowiekiem i profesjonalistą. Jest Pan naszą dumą. Dziękuję dobrym i pomocnym panom kościelnym i ich rodzinom. W sposób szczególny dziękuję wszystkim, którzy pełnili i pełnią służbę ministrancką. Dzisiaj niektórzy z odległych stron nawet przybyli. Dziękuję asyście procesyjnej. Dziękuję scholi Gaudium Cantus, a wcześniej Gaudentes. I wyobrażamy sobie, jakby liturgia przebiegała w naszej bazylice bez was. Scholom dziecięcym, wszystkim pracującym i modlącym się w grupach funkcjonujących w naszej parafii, a jest ich sporo. Spotykam was, wspaniałych, zaangażowanych, serdecznych i pomocnych ludzi. To tak od strony kościelnej zaczynając. Bardzo serdecznie dziękuję radnym Rady Powiatu, Rady Miasta i Gminy na czele z ich przewodniczącymi. Dziękuję panom starostom, pani staroście i wszystkim pracownikom starostwa. Dziękuję panom burmistrzom, których spotkałem przez 30 lat, pani skarbnik, wszystkim pracownikom Urzędu Miasta i podległych placówek. Dziękuję za pomoc i życzliwość. Nie zdążę, moi drodzy, dobrze otworzyć drzwi do starostwa czy urzędu gminy, a wszyscy obdarowują mnie uśmiechem, pozdrowieniem chrześcijańskim i pytaniem, czy kawa ma być taka jak zwykle i w czym możemy pomóc. Bóg zapłać.
Dziękuję dyrektorom Domu Polonii i wspaniałym pracownikom, którzy są zawsze mi bardzo bliscy. Dziękuję dyrektorom, nauczycielom, pracownikom administracji i obsługi wszystkich przedszkoli, szkół podstawowych, średnich, szkół muzycznych, specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, biblioteki, muzeum, archiwum, CMKS-u, Akademii Humanistycznej. Dziękuję wszystkim przedsiębiorcom samorządowym i właścicielom przedsiębiorstw prywatnych. Dziękuję dyrektorowi i pracownikom Szpitala Powiatowego i Gajdamedu. Dziękuję policjantkom i policjantom, których jestem kapelanem. Bóg zapłać pracownikom Nadleśnictwa Pułtuskiego, z którymi współpracowałem przez 30 lat. I oczywiście naszej Orkiestrze Strażackiej i członkom OSP naszej gminy i powiatu. Grupie rekonstrukcyjnej 13 Pułku Piechoty, młodzieńcom Gwardii Świętego Mateusza i ich opiekunowi, redakcjom gazet i portali społecznościowych. Redaktorów zachęcam do robienia dobrych zdjęć, żeby parafianie się nie pytali, czy ten w tej czapce zimowej to nasz ksiądz. Wszystkim moim parafianom serdecznie dziękuję. Mieszkańcom naszego miasta, okolicznych wiosek i parafii należących do dekanatu pułtuskiego. Każdej z tych grup powinienem poświęcić długi passus podziękowań. Niestety siły nasze do mówienia i słuchania są ograniczone. Nikogo nie chciałbym pominąć. Wszyscy więc przyjmijcie moje serdeczne podziękowanie za współpracę, wspieranie mnie w inicjatywach, okazywanie mi serdeczności i bycie pomocnymi w codziennym życiu. Ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w mieście nad Narwią. Ja to mam szczęście, nasz gród szczęśliwy, piękny, prawdziwy, ludzie uczynni, w sercach niewinni. Ja to mam szczęście i w tym momencie.
Przez całe życie kapłańskie, moi drodzy, mam ogromne szczęście do ludzi. Doświadczałem tego we wszystkich parafiach, w których pracowałem. Dziękuję za to Bogu i wam. Pragnę zostać z wami. Dlaczego? Bo nie chcę iść do obcych. Bo wierzę, że nie zostawicie mnie samego, gdy będę w potrzebie. A będę. Starałem się oddać temu miastu, ludziom Pułtuska, dekanatu pułtuskiego, całe swoje serce, wszystkie swoje umiejętności i zdrowie. Ja nie czułem się przez te 30 lat najemnikiem, wynajętym, delegowanym, honorowym obywatelem. Za tę godność oczywiście dziękuję. Życie tego miasta było i jest moim życiem. Starałem się uczestniczyć we wszystkich dziełach, które tworzyli ludzie dla jego dobra. Tych ludzi jest pośród nas wyjątkowo dużo. Nie zgadzam się z tymi, którzy twierdzą, że nic się w naszym mieście nie dzieje. To raczej część społeczeństwa nie nadąża za realizowanymi inicjatywami w naszym grodzie. Ja większość z nich znam. Wszyscy znają moje poglądy polityczne. Nikt co do nich nie ma wątpliwości. Ale nie narzucałem ich innym. Starałem się szanować każdego o odmiennym zapatrywaniu i wspomagać każdego, kto miał dobre pomysły dla naszego miasta. Ja to mam szczęście do ludzi. Przyznam się, moi drodzy, że niekiedy budziła się we mnie wątpliwość, czy warto ciężko pracować? Czy warto tyle wysiłku wkładać w przygotowanie do ślubu, do pogrzebu, w remonty, konserwacje, akcje duszpasterskie? Czy ludzie, dla których to robię, cieszą się z tego? Czy mają świadomość, że to nie dla mnie, tylko dla nich, ich dzieci, wnuków? Moi pułtuscy przyjaciele wówczas mówili: warto. Proszę księdza, warto. Gdy przyszło mi przeżywać ostatnie dni proboszczowania, na każdym miejscu spotykam się z takim ogromem życzliwości, dzisiaj szczególnie, to cieszę się, że nie poddałem się zwątpieniu. I innych będę utwierdzał, że warto.
Jam niegodzien, Panie, tego, coś mi dał. Dlatego na wieki będę sławił łaski Pana. Na wieki będę sławił łaski Pana za to, że mnie potrzebował, obdarzając łaską kapłańskiego powołania. Że potrzebował moich ust do głoszenia Ewangelii. Że potrzebował moich rąk, bym mógł w Jego imieniu rozgrzeszać, błogosławić i podawać ciało Chrystusa w Komunii Świętej. Że potrzebował mojego ciała, by mógł dalej cierpieć. Że potrzebował mojego serca, by mógł kochać, kochać wszystkich, wszystkich bez wyjątku. Że potrzebował mnie, by szukać tych, co zagubili, oddalili się, żyją, jakby On nie istniał. Że potrzebował mnie, by opatrywać rany ludzkich serc, że potrzebował mnie, żeby nieść nadzieję, że potrzebował mnie, aby pochylać się nad biedą materialną i moralną. Dziękuję, że wymagałeś ode mnie, bym był czytelnym znakiem, że Ty, Jezu, w mojej kapłańskiej posłudze żyjesz, że Ty, mimo moich dużych słabości i ograniczeń, mną się posługujesz, że byłem i mam nadzieję jestem Ci potrzebny. Panie Jezu, dobry pasterzu, Ty znasz, jak nikt inny, moje myślenie, czyny, mój sposób odnoszenia się do Twoich owiec. Przebacz, że niekiedy brakowało mi cierpliwości, że byłem czasem urzędnikiem, a nie pasterzem, że nie wszystkie owce przyprowadziłem do Twojej owczarni, że czułem się nieraz zmęczony i kogoś do końca nie wysłuchałem, że powątpiewałem, czy warto, że może Ciebie, Jezu, zasłaniałem w swojej posłudze. Przebacz mi. Wszystkich Was tu obecnych w świątyni proszę, przyjmijcie moje najserdeczniejsze podziękowanie i przeprosiny. Bóg zapłać.